No witajcie. Pewnie zauważyliście, że od kilku dni, właściwie już od miesiąca jestem trochę zapuszczony. Z reguły jestem łysy, ale kupiłem sobie takie oto cudo z AliExpress. Powiem, to jest japoński żel, a właściwie wosk do stylizacji włosów. Ale żeby go sprawdzić, trzeba mieć włosy, nie? Także użyję. No, ale zaraz się zgolę jutro. Także chwilowo będę tylko metroseksualny. Zobaczymy, czy się uda. A może mi telefon nie spadnie. Dobra, próbujemy. Data ważności dwa tysiące dwudziesty zero pierwszy zero czwarty. A data... Dwie daty są dwa tysiące siedemnasty zero pierwszy zero piąty. Ale wydawało mi się, że jeszcze w grudniu wysyłali. Może dojrzewał w trakcie lotu. Mm. No, no, angielski jest taki trochę chińsko-japońsko-angielski. Podobno rozpuszcza się w wodzie. Miejmy nadzieję, że zejdzie. Próbujemy. Ładnie zapieczętowany. sto dwadzieścia gram. Hmm. Pobierz małą ilość do dłoni. Wcieraj we włosy kółeczkami. Hmm. Palcami rozprowadzaj od, od cebulki do końca włosów. Jeżeli dostanie się przypadkowo w oczy, przemyć dużą ilością wody. Nie pozwalaj dotykać dzieciom. Składniki: woda, wosk pszczeli, kopernicza certifera. Ciężko powiedzieć, co to za wosk. Alkohol, wyciąg z herbaty, kwas stearynowy, kopolimer akrylanowy, castor oil i dwutlenek tytanu. No to w sumie nic szkodliwego nie powinno być. Może mi włosy nie wyjdą, ale biorąc pod uwagę, że i tak z reguły jestem łysy, nawet jak wyjdą, nic się nie stanie. Trzeba przyznać, że ma bardzo przyjemny zapach, trochę jak pianka do golenia.
To co? Raz kozie śmierć. Trochę zimne, bo w samochodzie było. Prawie jak ten. Jak on się nazywa? Prodigy. Pytanie, jak to zrobić, żeby było tylko na włosach, a nie na skórze. Może syna też to robię. Może, może ten. Trochę zmoczyć ręcznikiem. No, strasznie czerwony wyglądam na filmie. Ale jak popatrzę w lustro, to nie jest tak źle. Wygląda, że balans bieli oszalał w aparacie. Uh! Diabeł wcielony. Kurde, żona zdziwi. No już miałem. O mało co, w oczach by było. O! Jest trochę zabawy z tym. Trzeba przyznać, że efekt fajny. No, tylko trochę się łobudowa od iPhone'a utytłała. Jak nie ja. Zobaczę, czy może jeszcze syna namówię. Hej. No, dało się namówić.
Mm.
Czekaj, co zrobić? Ugh. Za chwilę, Iduśka! Trzeba dużo będzie nałożyć chyba.
Mam długie włosy.
No, strasznie długie włosy masz.
I tak idą do mycia.
No, dzisiaj myjecie?
Mhm.
Mogę ci tłem? To jest, wiesz, jednocześnie taka wosk do barwienia i do stylizacji. Ale taki, że się wypłuczy zaraz.
Do szkoły też będę chodził.
Mówisz? Kiedy? W poniedziałek chcesz taki iść?
<laughs>
Bo ci nie poznali.
Czekaj. To wezmę pierw. Wyczeszę. Się ładnie rozprowadzi wtedy równo. A. Dookoła, dookoła.
Wiąże.
Hmm, obróć się. Nie, ten wiąże, bo to nie wysycha chyba. Ciężko powiedzieć. Ech. Nie szarpie za mocno?
No mocno szarpie.
Do oczu mi weszło. Za chwilę, Idusia. Chyba jak Ida będzie chciała. W swoich długich włosach to byłby kłopot.
Mhm.
Jak koronę. Pomachaj głową. Coś tak chyba się nie chce w ogóle ten. Nie wiem, czy ten, czy tą brodę taką nastroszoną zostawić. Ale woda ładnie zmywa.
Mocno.
Hmm? Co mocno?
Mocno taki klej.
Mocno, mocno klej. Czeka. Mama?
Mamo.
Ale cudowne!
Co?
Super!
Mama, trzymaj, trzymaj.
Boskie! Patrz na tatę!
Wyjdziecie. No wyjdziecie.
Czemu brody nie masz?
Ale o co ci chodzi?
No wychodzimy, Tomek!
Już, idziemy.
Już. Zostań tak, tak.